Będziecie grali z Macedonią. Jaki to rywal? Jakie są ich mocne i jakie są ich słabe strony?
Znaczy, szczerze powiem, że piłki macedońskiej do tej pory za bardzo nie śledziłem. Na pewno przed samym meczem sztab szkoleniowy przekaże nam wskazówki co do rywala, ale myślę, że musimy przede wszystkim skupić się na sobie i na tym, żeby w tym meczu dobrze się zaprezentować, tym bardziej, że jest to skład ligowy, więc znamy się z tych boisk Ekstraklasy. Mam nadzieję, że dobrze się zgramy i zagramy dobry mecz.
Jak byś podsumował tą rundę jesienną?
Znaczy tak, ta runda jesienna w naszym wykonaniu była bardzo dobra. Do tej pory odnieśliśmy 10 zwycięstw. Mam nadzieję, że ostatni mecz ze Śląskiem też zakończy się zdobyczą 3 punktów. Szkoda na pewno troszeczkę tej Ligi Europejskiej, z której odpadliśmy dosyć wcześnie, ale mimo wszystko myślę, że to ostatnie pół roku dla naszej drużyny było bardzo udane. Mistrz jesieni. Teraz nic, tylko dobrze przepracować zimę i we wiosnę potwierdzić tę klasę.
Jakie cele na rok 2013?
Znaczy klubowe na pewno zdobyć Mistrzostwo Polski i Puchar Polski. Jeśli dobrze pójdzie, to oczywiście później dobrze pokazać się w europejskich pucharach, bo to jest też jakaś przepustka nie tylko dla klubu, ale też dla każdego zawodnika. No i jeśli wszystko będzie dobrze szło w klubie, to takie sukcesy osobiste też pójdą z tym w parze.
A jak odnosisz się do nowego pomysłu rozszerzenia właśnie Ligi Mistrzów?
Znaczy ja generalnie bym tego nie popierał. Myślę, że 32 zespoły to i tak jest szerokie grono. Nadają tym rozgrywkom jakiś tam duży, duży prestiż, więc myślę, że lepiej jak zostaną 32, 64 to jednak zbyt duża liczba.